inforiders kropka p l. Łączymy społeczności motocyklowe.
Róże Europy na scenie, jest bardzo głośno, jest bardzo radośnie i na pewno będzie się działo. To oczywiście śledzikowa impreza, a wokół nas mnóstwo przyjaciół, którzy są wszędzie. Maciej, Maciej H D C Eleven Wrocław.
Witajcie.
No właśnie, drugi już rok z rzędu yy, spotykamy się tutaj na śledziku, yy, moto śledziu dokładnie.
Dokładnie, to jest motośledzik robiony przez nasz e, najlepszy chapter H D C Legnica. E, to jest impreza cykliczna, zawsze jest problem z wypełnieniem e, czasu zimowego. Mamy na to receptę, chłopaki dają radę, robią świetne imprezy, to jest już druga cykliczna, będą kolejne.
Będą kolejne, ale niewykluczone, że nie tutaj, moi drodzy, bo frekwencja przechodzi najśmielsze oczekiwania.
Tak, tak, po pierwszym roku już były, wiem, że chłopcy mieli duży problem, bo e, było tak napchane, że było ciężko. W tym roku zaczyna się powtarzać schemat, no ale jest to fajne miejsce, a jak wiecie, staramy się trzymać poziom, żeby nasi goście byli jak zawsze zadowoleni.
Pozdrawiamy zatem serdecznie chłopaków z legnickiego chapteru. Może króciuteńko jeszcze co przed nami, a wiem, że dużo będzie się działo. W tej chwili mamy Róże Europy, później kolejna Gwiazda Wieczoru, oddział zamknięty.
Tak jest, Róże Europy, które jest znane dla wszystkich, genialna muzyka, wbijająca się w nasze serducha oczywiście, a później oddział zamknięty i mała niespodzianka, bo lider Wojtek będzie miał pięćdziesiąte piąte urodziny. Jest to lider, założyciel, gitarzysta, także już wszystkiego najlepszego. No i myślę, że będzie się działo, jak zawsze.
Także jesteśmy jako pierwsi, słuchajcie, składamy serdeczne życzenia urodzinowe. Wojciech Łuczaj-Pogorzelski, e, tak jak powiedział Maciej, założyciel, gitarzysta, kompozytor, lider zespołu, e, obchodzi swoje urodziny, a chłopaki przygotowały dla niego niespodziankę. Nas oczywiście też nie zabraknie, żeby wam pokazać, cóż to będzie. A tymczasem cóż, wszystkiego dobrego, nie będziemy się widzieli ostatni raz dzisiaj, także się nie żegnam.
Dziękuję.
E, nasz operator pokaże nam tutaj wejście, co się dzieje, nawet no, znalazło się miejsce na mały, proszę, handel gadżetami motocyklowymi. Także dla każdego coś miłego. Wszystkiego dobrego w takim razie.
Super, bardzo dziękujemy. Dzięki, że z nami jesteście i zawsze was zapraszamy. Jesteście dla nas najlepszą telewizją motocyklową, Inforiders.
Dziękujemy za zaproszenie i na pewno was nie zawiedziemy i zawsze będziemy przy was.
Dzięki.
<laughs> Na razie. Wszystkiego dobrego.
Viva jedenastki, viva jedenastki, viva jedenastki.
Pozdrawia Zielona Góra.
Panie.
Chciałbym powiedzieć, już teraz całkiem poważnie za kolegów i za siebie, przyjeżdżamy tu od zawsze, to są jedne z najlepszych lotów w Polsce. Klub Eleven, czy we Wrocławiu, czy tutaj robi najlepsze imprezy. Super, świetnie. Ludzie się dobrze bawią.
Proszę powtórzyć, ja się nau... Cały tydzień się uczył, żeby to powiedzieć.
Nie ma, nie ma tu jakiegoś bałaganu, czegoś takiego. Jest fantastycznie, są świetne zespoły i dziękujemy Legnicy, że nas przyjęła.
Czekaj, przewinę ci stronę.
Dziękujemy.
inforiders kropka p l. Łączymy społeczności motocyklowe.